w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Dzień dobry, w Kolskich Rozmowach gościmy Cię po raz pierwszy. Premierowo prezes zarządu kopalni w Kłodawie S A, Waldemar Marciniak, witam Pana.
Witam serdecznie.
Ten rok to jest dla Was rok szczególny, prawda?
Zgadza się, ze względu na to, że mamy właśnie siedemdziesięciolecie istnienia.
siedemdziesiąt lat i Wasze hasło to siedemdziesiąt lat tradycji.
Tak. Tak. Cały czas e, tradycyjnie wydobywamy sól kamienną, m, która, która została, że tak powiem, nagromadzona pod Kłodawą dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu. W związku z tym, że siedemdziesiąt lat już e, działa kopalnia nieprzerwanie, mamy nadzieję na stulecie, ponieważ dostaliśmy koncesję na kolejne ponad trzydzieści lat, więc mam nadzieję, że do tej setki kopalnia na pewno doczeka, bo są możliwości na to, żeby ta kopalnia na pewno istniała.
A w jaki sposób kopalnia przez te siedemdziesiąt lat przyczyniła się do rozwoju tradycji Kłodawy, społeczności kłodawskiej?
W jaki sposób przyczyniła się? Myślę, że Kłodawa jest już znana z tego, że znajduje się tam kopalnia soli. Myślę, że każdy kojarzy już Kłodawę z kopalnią soli, a kopalnię soli kojarzy z Kłodawą i to nawzajem się w jakiś sposób uzupełnia wizerunkowo dla wszystkich osób z zewnątrz. Jesteśmy największą kopalnią soli kamiennej w Polsce i myślę, że na rynku drogowców wszyscy kojarzą Kłodawę z jednym.
I to chyba też te lata wpłynęły na to, że w Kłodawie żyje już któreś pokolenie górników.
Tak, zgadza się. Jeżeli siedemdziesiąt lat, wiadomo, że górnicy odchodzą na emeryturę dosyć szybko, więc to już jest kilka pokoleń kłodawskich górników, którzy obserwują rozwój kopalni, zawsze są zainteresowani, szczególnie emeryci zawsze dopytują, co się dzieje, są zainteresowani rozwojem i tym, że, żeby ta kopalnia istniała jak najdłużej.
Kiedyś kopalni dochody to przede wszystkim sól drogowa, sól przemysłowa. Teraz warunki atmosferyczne troszkę się zmieniły, ten klimat się zmienia. W jaki sposób teraz z tymi słabymi zimami, ciepłymi zimami radzi sobie kopalnia, aby wynik finansowy był odpowiednio wysoki?
Nadal przede wszystkim sól drogowa jest produktem dominującym, jeżeli chodzi o, o ilości. Staramy się zmniejszyć tą ważność tego jakby uzależnienia od, od soli drogowej. Produkujemy sól zarówno konfekcjonowaną, jak i lizawki solne. A sól konfekcjonujemy na kilka różnych sposobów, bo zarówno to są big bagi, worki dwudziestopięciokilogramowe. Teraz w tym roku właśnie zakupiliśmy kolejne linie do produkcji już jednokilogramowych opakowań. Mamy nadzieję w przyszłym roku ruszyć trochę mocniej na właśnie sieci sklepów detalicznych, które oferują już sól spożywczą do bezpośredniego zużycia.
Staramy się, staramy się umacniać tą tak zwaną drugą nogę, czyli właśnie sól konfekcjonowaną, która również jest konfekcjonowana w workach dwudziestopięciokilogramowych na potrzeby drogowe. Także od tego też nie uciekamy. Natomiast jeżeli chodzi o warunki pogodowe, rzeczywiście one nam ostatnio coraz mniej sprzyjają, dlatego musimy się umacniać w tej drugiej właśnie branży, czyli soli konfekcjonowanych. Ale nadal pomimo wszystko, że te zimy są słabe, drogi muszą być posypywane solą. Powiedzmy, że autostrady, ekspresówki przy przejściach przez zero, czyli przez schodząc na temperatury ujemne, muszą profilaktycznie sypać. Więc budowa ekspresówek w naszym kraju postępuje dosyć dynamicznie. Liczymy na to, że pomimo, że te zimy są coraz słabsze, jednak sieć dróg robi się coraz większa, w związku z tym utrzymamy na pewno ten poziom na wysokim, przepraszam, utrzymamy to na wysokim poziomie.
Poziomie. Skoro mowa już o sprzedaży detalicznej do odbiorcy przeciętnego Kowalskiego czy Nowaka, prawdą jest, że sól kłodawska jest jedną z najdroższych na, najdro, najzdrowszych na świecie?
Tak, z dwóch powodów. Przede wszystkim w naszej soli znajduje się dużo pierwiastków śladowych, które są nam potrzebne do życia, a w normalnym pożywieniu tych pierwiastków no, coraz trudniej jest je spotkać. No i właśnie mikroelementy, makroelementy, wszystko co występuje w naszej soli jest bardzo dobrze przyswajalne przez nasz organizm. Jeszcze dodam o soli magnezowo-potasowej, która jest z kolei solą podobno prawie że leczniczą, tak? Mamy z tym problem, bo chcielibyśmy ją szerzej promować, reklamować jako sól właśnie korzystną dla naszego zdrowia. Jednak różna zawartość potasu, magnezu w tej soli powoduje, że nie możemy tak jedno, jednoznacznie określić, jaka jest zawartość tych właśnie pierwiastków. Dlatego polecamy kąpiele w soli magnezowo-potasowej jako sprzyjające nie tylko na problemy z, ze skórą i z chorobami skórnymi, ale również na stawy.
Ten rok to nie tylko siedemdziesięciolecie, ale to również dwie inwestycje, dwie inwestycje, które sfinansowaliście w stu procentach z własnych środków. O jednej Pan wspomniał, czyli linie produkcyjne, ale ta jedna okazała, taka gabarytowo, czyli nowy magazyn, on faktycznie pozwoli Wam e, zwiększyć siły przerobowe i magazynowe.
Tak, zgadza się. Ja powiem tak, przede wszystkim, tak jak już rozmawialiśmy wcześniej, zimy bywają różne. Natomiast zawsze, kiedy się już te warunki zimowe pojawiają, takie, które sprzyjają sprzedaży soli, się okazuje nagle, że tej soli zmagazynowanej mamy trochę za mało. W związku z tym, żeby wykorzystać w danym momencie dobrą koniunkturę, chcemy mieć tej soli jak najwięcej w magazynach, po to, żeby ją sprzedać w momencie, kiedy rzeczywiście jest ta fala wysoka, tak, i zainteresowanie solą jest duże. Wykorzystać ten moment. Do tej pory wyglądało to tak, że sól szybko została sprzedawana z magazynów i potem kolejki kilometrowe ustawiały się przed Kłodawą, czekając właśnie na sól drogową.
Chcemy trochę mniej e, tych kolejek, trochę krótszych przede wszystkim. W związku z tym im więcej mamy w magazynach, tym szybciej możemy towar sprzedać w większej ilości, a co za tym idzie, większe przychody będą dla spółki, więcej pieniędzy na rozwój, na inwestycje, a to jest nam niezwykle potrzebne, bo kopalnia naprawdę jest niedoinwestowana, niedokapitalizowana. Musimy walczyć o to, żeby ona nadal się rozwijała, istniała. Musimy inwestować nie tylko w magazyny i nowe linie produkcyjne, ale również w sprzęt górniczy, w urządzenia, maszyny pod ziemią, tak żeby ten park maszynowy nam cały czas się unowocześniał.
A to nie są z pewnością tanie rzeczy.
Niestety nie. Prawo wymaga tego, żeby te urządzenia, maszyny górnicze miały dopuszczenia, a co za tym idzie, ceny też są znacznie wyższe niż te urządzenia, które używane są na powierzchni.
Kopalnia soli to nie tylko produkcja, to nie tylko górnicy, ale również atrakcja turystyczna.
Tak.
Nadal wielu mieszkańców naszego kraju, ale i również gości z zagranicy wybiera kopalnię jako cel wycieczki.
Nadal z tym, że mamy teraz ograniczenia w związku z, z niebezpieczeństwem, które znajduje się obok. Ograniczamy liczbę turystów. W ciągu jednej doby możemy wpuścić około trzystu osób tylko. Dlatego niektórzy już umawiają się z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem, żeby w ogóle przyjechać do nas i zwiedzić tą trasę turystyczną. No różnimy się na pewno od Wieliczki, od Bochni tym, że jesteśmy kopalnią jednak w miarę nową, więc mimo tych siedemdziesięciu lat, to w porównaniu z Wieliczką czy z Bochnią, no to jesteśmy dużo, dużo młodsi. Na pewno same komory w Bochni czy Wieliczce nie są tak ładne jak u nas, można tak ogólnie powiedzieć, bo nasza komora jest z soli różowej, więc, więc sam efekt już ścian z soli różowej jest, jest powalający i turyści, którzy przyjeżdżają do nas i byli już w Wieliczce, mówią, że u nas jest ładniej. E, oczywiście to wszystko kwestia gustu i myślę, że Wieliczka nadal, nadal będzie przyciągała miliony turystów. My mamy swoją trasę, która jest w kopalni czynnej, w związku z tym ma pewne uzależnienia od, od ruchu górniczego i dlatego te ograniczenia następują. To zatem też jest taki, taka ciekawostka dla niektórych.
Ze swoich źródeł wiem, że jest Pan osobą, e, która zawsze ma pomysły na przyszłość, zawsze wie Pan, co rozbudować, jak rozbudować i ten plan jest zawsze dalekosiężny. Zatem e, jaki ma Pan jeszcze pomysł na wykorzystanie trasy podziemnej, tej turystycznej? Czy są jakieś pomysły e, urozmaiceń tej trasy, aby no, ci, którzy byli raz, dwa, mieli po co przyjechać kolejny raz?
Mamy dwa pomysły na najbliższy rok, jeżeli chodzi o, o w ogóle obsługę ruchu turystycznego. Po pierwsze, chcemy przed kopalnią stworzyć warunki do tego, żeby turyści, którzy przyjeżdżają, nie musieli przechodzić przez bramę, tylko zatrzymywali się przed kopalnią. Tam będzie właśnie biuro obsługi ruchu turystycznego z salą konferencyjną, jak również sklepem detalicznym. Cała ta obsługa zostanie przeniesiona właśnie przed zakład.
Grupa będzie zabierana przy, przy, przez przewodnika, z przewodnikiem przejdą przez bramę. Natomiast jeżeli chodzi o ubogacenie tej trasy pod ziemią, mamy plan taki, żeby drugą komorę udostępnić również zwiedzającym, czyli tak jak w tej chwili jest jedna duża komora plus dodatkowe parę korytarzy, to chcemy to wzmocnić o drugą komorę, doposażyć ją, wyposażyć w sprzęt prawdopodobnie górniczy, który niedawno przestał być już przez nas użytkowany. No i zobaczymy, co zostanie jeszcze wymyślone w trakcie, bo to jest pomysł na razie, żeby komorę w ogóle przygotować, oddać ją, a jak ją zagospodarujemy wewnątrz, to, to sam jeszcze do końca nie wiem, zobaczymy. Postaramy się, żeby na pewno była ciekawa.
W tej pierwszej komorze odbył się koncert, który został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa.
Tak.
A czy właśnie na jakieś jeszcze wydarzenie ma Pan pomysł, które mogłoby rozpromować Kłodawę? Nie tylko w kraju, ale na świecie.
W tej chwili, w tej chwili nie myśleliśmy o tym. Pewnie przy, przy otwarciu nowego biura obsługi turystycznej, jak i tej drugiej komory, pewnie mm, będziemy myśleli o, o jakimś wydarzeniu, które by to wypromowało, to otwarcie, ale póki co, dopóki nie znamy terminu, trudno jest się na cokolwiek umawiać, tak? Więc zobaczymy, jak już wykonamy jedną i drugą inwestycję, to na pewno będziemy starali się wypromować. Dodam jeszcze, że z tymi pomysłami, o których Pan wspomniał, mamy też pomysł na to, żeby ubogacić ofertę już dla detalu, tak, o, o dodatkowe produkty. Chcemy w przyszłym roku zainwestować w kolejną linię do produkcji, tym razem już mniejszych opakowań, jednorazowych, saszetek z solami kąpielowymi. Zobaczymy jeszcze, to jest na razie w fazie pomysłu, ale będziemy starali się bardziej tą sól kłodawską promować nie tylko w Polsce, ale również w Europie, a być może i na świecie.
W kopalni wiele zagrożeń, ale chyba dla Was od dłuższego czasu takim realnym zagrożeniem jest ten prezent, który został pozostawiony, w cudzysłowie prezent, tuż przy granicy. Czy od czasu, kiedy ostatni tir z odpadami wjechał na teren tej działki, coś udało się załatwić, aby pomóc Wam, Wam kopalni?
Tak, dla nas jest to duże zagrożenie, ponieważ te odpady znajdują się w bezpośredniej bliskości naszych szybów, więc, więc cały czas obserwujemy z niepokojem, co się może ewentualnie wydarzyć, co się, czy ktoś tam się generalnie mm, pojawia i dokonuje jakichś działań. Na szczęście w tej chwili nic się więcej nie dzieje, oprócz tego, że te śmieci tam po prostu leżą. Był pewien pomysł w minionym roku, bodajże wojewoda wielkopolski Zbigniew Hoffmann miał pomysł na to, żeby sfinansować usunięcie tych odpadów w czterdziestu procentach z, do, z dotacji, sześćdziesiąt procent jako pożyczki dla gminy. Burmistrz Kłodawy zastanawiał się nad tym rozwiązaniem. Do tej pory jakby nie padło lepsze rozwiązanie, lepszy pomysł na usunięcie tego. Burmistrz, wiem, że wydał tytuł egzekucyjny, żeby właśnie te odpady zostały usunięte przez właściciela nieruchomości, jednak nikt oczywiście nie podjął się tego działania i nadal te śmieci jak zalegają, tak będą pewnie zalegały jeszcze pewnie przez jakiś czas.
Nie mogą jeszcze długo zalegać, prawda?
No niestety, ci, którzy to zrobili, widzieli pewnie z premedytacją, że, że to ma się tak po prostu zadziać.
A czy po tym czasie już na spokojnie jest Pan w stanie wskazać instytucje, osoby, no, które przyczyniły się do tego, że Wy dzisiaj macie problem?
Trudno powiedzieć.
Do kogo macie żal?
Myślę, że, że jeżeli miałbym wskazać kogoś, to, kto, no to właścicieli tej nieruchomości obecnej, tak, i tych, którzy byli pomysłodawcą w ogóle sprowadzania tych odpadów. Nie znam szczegółów, także trudno mi powiedzieć, kto tak naprawdę jest winny. Wiem, że sprawę bada prokuratura, oni się tym zajmują i oni pewnie tę sprawę wyjaśnią.
Zupełnie na koniec, czego możemy życzyć na święta i Nowy Rok górnikom kopalni soli w Kłodawie?
No, myślę, że nie tylko nam, ale wszystkim białych świąt. Dla nas oczywiście jest to podwójny wymiar, bo, bo kopalnia, wiadomo, żyje ze sprzedaży soli drogowej, ale nie tylko. Górnikom przede wszystkim, żeby ich patronka, święta Barbara, miała nad nimi zawsze opiekę, żeby, żeby czuli się bezpiecznie w swojej pracy, żeby te zagrożenia, które gdzieś tam się o nich mówi, tak, nie, nigdy nie stały się realne. A wszystkim myślę, że spokoju, spokoju, zdrowia i uśmiechu na co dzień. To jest każdemu potrzebne.
Dziękuję Panie Prezesie za wizytę.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego na Nowy Rok i wszystkim również naszym czytelnikom i widzom, bo jest to ostatni program przed Bożym Narodzeniem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.